Czy wierzysz, że Jezus Chrystus umarł za wszystkie twoje grzechy?
Wierzę.
Czy wierzysz, że wstał z martwych w ciele trzeciego dnia?
Wierzę.
Czy wierzysz, że wszystkie twoje grzechy zostały przebaczone przez Jezusa?
Tak.
Na podstawie twojego wyznania ja ciebie chrzczę w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wszystkiego najlepszego! Szczęścia, zdrowia, pomyślności, sto dwadzieścia lat życia, bardzo dużo pieniędzy, bardzo dużo zdrowia, samego, samych pięknych dni.
Tak! Pięknie ci dziękuję. Uuu! Aleluja!
Brawo!
A dokonawszy tego, ostoimy się. Pamiętaj dziś, ze zwierzchnością i cięciem zła. My z Jezusem zwyciężamy mocą krwi.